Dobrze, zacznijmy sobie od retrakcji, czyli najpopularniejszej manipulacji łopatką, jaka w zasadzie istnieje i która jest najczęściej słyszana przez wszystkie podopieczne na siłowniach, w internecie. Jest to właśnie ten ruch, w którym ściągamy łopatki. Ile razy słyszałaś to, żebyś ściągnęła łopatki, żebyś przestała się garbić? Jak się garbisz, to mówią ściągnij łopatki. Ale kiedy tak naprawdę powinniśmy robić tą retrakcję? Kiedy tak naprawdę powinniśmy ściągać te łopatki? No i w skrócie, teoria jest taka. Ściąganie łopatek powinno pojawiać się tylko przy ruchach, w którym ciągniemy coś do siebie, kiedy nasze ramiona idą do tyłu. To jest najprostsza teoria, jaką mogę Ci wytłumaczyć. Retrakcja jest wskazana także na początku ruchu, aby ustabilizować nasze ciało, ustabilizować barki, szyję. W momencie, kiedy zaczynasz jakiś ruch, kiedy bierzesz się do jakiegoś ćwiczenia, wtedy retrakcja i depresja jest wskazana, ale jest to tylko na początku ruchu. Jest to pozycja wyjściowa, którą powinniśmy uskuteczniać. Aczkolwiek, jeśli będziesz trzymała ściśle ściągnięte łopatki do tyłu przez cały zakres ruchu, który biomechanicznie powinien wykonywać protrakcję, a nie retrakcję, w tym momencie zaczynają pojawiać się problemy.